Chleb. No, niestety z roku na rok kupujemy go coraz mniej. No i warto się zastanowić, czy kupujemy ten chleb dlatego, że nam się go już nie chce jeść, bo mamy inne możliwości, pojawiły się jakieś tortille, jakieś chlebki pita, jakieś przedziwne krakersy. Mamy ogrom tego typu produktów w sklepach. A może po prostu ten chleb jest coraz gorszy? Może rzeczywiście ten dyskontowy i supermarketowy chleb już w ogóle nie nadaje się do jedzenia? No to dzisiaj opowiemy o tym chlebie naszym powszednim. No to najpierw ustalmy, co to w ogóle jest chleb. Chleb to jest produkt, który powstaje no oczywiście z mąki. Z jakiej mąki? W polskiej tradycji tak naprawdę powinien to być chleb z mąki żytniej. Tak, tak, jesteśmy najbardziej wyspecjalizowani w chlebie żytnim, dlatego że w Polsce tego żyta uprawiało się przez całe wieki najwięcej. Czy to dobrze? No oczywiście, że tak. Dlaczego? Dlatego, że chleb żytni jest zwarty, ma dużo więcej błonnika i ma dużo więcej składników mineralnych niż na przykład taki oto chleb pszenny. Dlaczego? Dlatego, że żyto to jest zboże, które ma bardzo długie korzenie i dzięki temu z głębi ziemi czerpie te wszystkie składniki mineralne w dużo większym stopniu niż pszenica. Pszenica poza tym ma dużo więcej glutenu niż właśnie żyto. Dlatego chleb pszenny będzie zawsze bardziej miękki, bardziej chrupiący i bardziej napompowany niż chleb żytni. A pamiętajmy to, co mówią dietetycy: twarde jedzenie, twarde ciało, miękkie jedzenie, miękkie ciało. Więc tak naprawdę powinniśmy szukać chleba, który jest twardy, który jest zwarty, który ma w sobie dużo ziaren, który jest gruby w środku i właśnie taki chleb będzie przynosił nam zdrowie. Jeśli popatrzymy tutaj na tym stole, to zorientujemy się, że wśród tych wszystkich produktów, chlebów prawdziwych i chlebopodobnych, mamy coś, czego w ogóle nie powinniśmy nazywać chlebem. I to jest właśnie ten oto przedstawiciel produktu chlebopodobnego. Właściwie to można by było, już raz to robiłam na kanale EkoBosacka, spokojnie czyścić takim czyścikiem stoły albo zmywać bardzo mocny makijaż taki wampirzy, to by idealnie szło, bo to jest produkt, który jest bardzo miękki, produkowany jest z mąki wysoko oczyszczonej. Co to znaczy? Jeśli wyobrazimy sobie ziarno, to to ziarno wygląda mniej więcej tak, czyli na zewnątrz ma łuskę, a w środku ma tak zwane Bielmo, tak? Czyli to jest właśnie to bielmo. I w tej łusce, która jest odrzucana, czyli mąka jest wtedy oczyszczana, są najważniejsze i najlepsze składniki, bo tam jest błonnika bardzo dużo, tak? Ta łuska jest twarda, pamiętajmy. Poza tym tam są składniki mineralne, tam są witaminy z grupy B. I w momencie, kiedy odrzucimy łuskę, to się okazuje, że świnie jedzą łuskę, czyli to, co jest najlepsze, a my zjadamy mąkę wysoko oczyszczoną, która jest tylko i wyłącznie czystą energią. A żeby taki chleb tostowy poleżał bardzo długo w folii, w woreczku foliowym, no to trzeba do niego dodać i emulgatorów, i konserwantów, i trzeba dodać często mleko w proszku, i cukier, i syrop glukozowo-fruktozowy, żeby on jako tako w ogóle smakował. To coś jest tylko i wyłącznie czystą energią, nie ma żadnych wartości odżywczych, a w dodatku, jeśli wyobrazimy sobie, że ciepła woda, taka z kranu, w temperaturze mniej więcej 37 stopni, już się robi bardzo ciepła, nalejemy ją do takiej rynienki i wyobrazimy sobie, że to jest nasz żołądek. W naszym żołądku jest ciepło, są różne kwasy, które tam się w środku wydzielają i jeśli do tego żołądka wpada właśnie taki wysoko oczyszczony chleb, to zobaczmy, co z tym chlebem się dzieje w dość krótkim czasie. Niech on tak sobie tutaj posiedzi, a ja wezmę chleb, który tutaj jest w ogóle najgrubszy, taki najcięższy, najbardziej zwarty. Odkroję kawałek tego chleba. I również zanurzę w tym naszym, można powiedzieć, trochę żołądku. Dobrze. I to niech tak sobie tutaj siedzi, niech tak sobie leży. Zobaczymy, co się za chwilę z tym stanie. Na co zwracać uwagę, kupując chleb? Ja myślę sobie tak, że jeśli w ogóle kupujemy chleb, jeśli lubimy chleb, nie jemy tego chleba przecież tak bardzo dużo. Ja pamiętam, że jeszcze z 10 czy z 15 lat temu miałam takiego znajomego, któremu żona robiła dosłownie prawie cały bochenek chleba, kanapek do pracy, ponieważ to był pan, który pracował ciężko fizycznie w nocy. Wyobrażam sobie, że my w takich warunkach większość z nas jednak nie funkcjonuje, więc tego chleba ile potrzebujemy? No dwie, no góra trzy kromki, no panowie może cztery kromki dziennie. Więc dobrze, żeby to był chleb dobrej jakości. Lepiej, żeby to był chleb właśnie nie pszenny, ale żytni. Z tego powodu, że żyto, tak jak mówiłam, ma dużo więcej wartości odżywczych.
Jaki ten chleb powinien jeszcze być? Powinien być twardy. Czyli jeśli naciśniemy takiego delikwenta, tak, no to on powinien po jakimś czasie wrócić do swojego pierwotnego kształtu. Co się tutaj dzieje? Nie wraca. Możemy więc przypuszczać, no oczywiście nie robimy tego w sklepie, tak? Tylko zakładamy rękawiczkę, naciskamy delikatnie, patrzymy, czy on jest twardy, czy ma swoją moc, czy ma swoją masę, czy on jest zwarty, bo on tak samo dokładnie będzie zachowywał się w naszym żołądku. Jeśli naciśniemy taki chleb, proszę bardzo, nawet mocno naciskam, to co się z nim dzieje? Nic. On po prostu wraca do swojego pierwotnego kształtu. Jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie to, w jaki sposób ten chleb się kroi. Jeśli ukroimy, może ja to przesunę, żebyście dobrze widzieli, albo wiesz co, chodź, chodź tu do mnie, mój drogi, pokroimy ten chleb. To bardzo ważna jest ta struktura w środku, czy ona jest zwarta i mokra, czy jest sucha i zaczyna ze środka wypadać. Ten chleb kupiłam dzisiaj w jednym z dyskontów. On jest jeszcze świeży. To jest tak zwany chleb pochodzący z odpieku. Czyli to nie jest tak, że piekarz codziennie przychodzi do pracy i piecze dla nas świeżutki chleb, który potem 2, 3, 4, czasem nawet 5 czy 10 dni potrafi być świeży. Tylko te chleby są robione w wielkich fabrykach i one niestety dokładnie wyglądają tak samo. Czy wejdziemy do dyskontu A, czy wejdziemy do dyskontu B, czy wejdziemy do jakiejś tam małpki, tygryska, biedronki, Bóg wie czego, to zawsze znajdziemy mniej więcej takie same chleby. I co się dzieje z tymi chlebami później? Później najczęściej robią się dziury w nim i coraz gorzej ten chleb nam się kroi. Bardzo często dzieje się też tak, że odpada ta skórka, robią się dziury. To znaczy, że ten chleb też nie jest dobrej jakości. Chleby z odpieku charakteryzują się tym, że tego dnia, kiedy je kupimy, a tak jak mówię, jest to chleb dzisiejszy, z dzisiejszego odpieku w dyskoncie, bo on przyjechał do tego dyskontu zamrożony, a potem przez personel jest po prostu odpiekany w wielkich odpiekarkach i wystawiany jako świeże pieczywo, które bardzo ładnie pachnie w nadziale piekarniczym takiego dyskontu. Niestety następnego dnia takim chlebem można spokojnie kogoś zabić. Dlaczego? Dlatego, że on staje się potwornie twardy, wysusza się w środku i to nie jest kwestia tego, że on jest zwarty, że on ma tę strukturę taką bardzo zwartą, jak na przykład o ten chleb, tylko chodzi tutaj o to, że on jest już w tej chwili, ja nawet jak dotykam go ręką, to ten jest jakby bardziej mokry na zewnątrz niż ten, który jest kompletnie suchy. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jeśli mrozimy pieczywo, to ono się wysusza. Spróbujcie coś zamrozić w zamrażarce, wyjąć to po jakimś czasie, to tam czasem nawet zostaje takie tak jakby porażenie mrozem. Albo jak wychodzimy na dwór, jest mroźno, o czym już nie pamiętamy, bo nie wiem, gdzie ta zima w ogóle się podziała, to rzeczywiście Ręce stają się bardzo suche, usta nam się natychmiast wysuszają. I to samo dzieje się z chlebem z odpieku. Zawsze możemy w sklepie poprosić personel, żeby powiedział nam, czy to jest chleb odpiekany, czy to jest chleb, który jest na świeżo tutaj robiony, jaki skład ma ten chleb. No właśnie, z czego powinien składać się chleb? No, chleb powinien składać się z mąki, wody, zakwasu albo drożdży, ale zakwas jest lepszy, bo w tym zakwasie są bakterie probiotyczne, w tym zakwasie są witaminy z grupy B. To jest coś, co jest dla naszego organizmu bardzo dobre. Jeszcze raz, mąka, woda, zakwas lub ewentualnie drożdże i ostatni składnik to jest sól. Reszta typu dodatki naturalne, na przykład pestki słonecznika, jakaś czarnuszka, jakieś płatki owsiane, jakieś pestki dyni, to już są dodatki. Czego zatem nie powinno być w chlebie? W chlebie nie powinno być wszystkiego innego. Cukru na przykład. Bardzo wiele chlebów, które pochodzą z przedziwnej produkcji, z mąki, z tak zwanego wora, czyli mieszanek piekarniczych, ma w sobie cukier, ma w sobie syrop glukozowo-fruktozowy, ma w sobie maltodekstrynę. Czego jeszcze nie powinno być w chlebie? Nie powinno być barwników. Jakich? Najróżniejszych słodów. Słodów pszennych, słodów jęczmiennych, barwników na przykład sztucznych też, chociażby tego barwnika, który jest w ciemnych napojach gazowanych z kofeiną, czyli karmelu amoniakalnego E150D, tak? Czyli chleb powinien mieć tę naturalną strukturę i swoją naturalną ciemność pochodzącą z mąki, a nie z tego, że ktoś dodał słodu, że ktoś dodał karmelu, że ktoś dodał jakiegoś ciemnego barwnika. Bardzo często ci, którzy twierdzą, że na diecie nie należy jeść chleba, co jest, jak mawiał klasyk, mylnym błędem, bo dobry chleb, twardy, gruby, pełnoziarnisty możemy jeść oczywiście w niewielkich ilościach, ale tego typu osoby rzucają się na chleby chrupkie. Ja mam z nimi zasadniczy problem. Po pierwsze, tego typu chleb, o, na przykład ten, jak on wpada na moje podniebienie, łączy się, wszyscy to mamy, więc nie mówię nic obrzydliwego, z moją śliną. Natychmiast się przykleja z tego podniebienia i tam ciężko w ogóle cokolwiek z tych ust wyciągnąć i to podniebienie jest zaklejone jak pańską skórką na przykład. Ci, którzy mieszkają w Warszawie na Mazowszu, w Warszawie i okolicach, wiedzą, że pańska skórka jest sprzedawana na cmentarzach 1 listopada, chyba tylko po to, że jak dzieci tam idą, to żeby kompletnie były zatkane przez godzinę i nie marudziły, że muszą iść do tego grobu dziadka czy babci. Pańska skórka to jest rodzaj takiego cukierka dużo, dużo gorszego i słabszego niż krówka. Więc to dla mnie jest taka pańska skórka.
I jeśli zastanowimy się, że już w ustach mamy to odczucie, to przyklejenie do języka, do zębów, do podniebienia, to to samo dzieje się w naszych jelitach. To nie jest wartościowy produkt, to jest produkt, który jest właśnie tego typu chlebki, które nie mają w sobie ziaren, nie mają w sobie tej twardości, nie mają w sobie tej grubości mąki. To nie jest fajny pomysł. No nie mówiąc już o tym, że jeśli tak naprawdę na zdrowy rozum porównamy kaloryczność tego typu produktu z kalorycznością na przykład zwykłego chleba żytniego, no to wychodzi na to, że w chlebie żytnim jest około 250 kilokalorii w 100 gramach, a tutaj potrafi być nawet 370. Oczywiście to jest leciutkie, więc my tego aż tak dużo nie zjemy, ale mitem jest, że chleb chrupki jest mniej kaloryczny niż chleb prawdziwy. To podsumujmy. Chleb to jest mąka, woda, zakwas, ewentualnie drożdże oraz sól. Wszystkie pozostałe składniki są akceptowane pod warunkiem, że są naturalne, czyli pestki dyni, słonecznika, najróżniejsze płatki. Oczywiście ten chleb może być też z mąki orkiszowej, może być z mąki graham, wiadomo. Ale najważniejsze jest to, żeby tych składników naturalnych miał jak najwięcej, a tych przedziwnych jak najmniej. Czego nie powinno być w chlebie? Cukru, sztucznych barwników, żadnych, na przykład mleko w proszku. Spotkałam się też z takim chlebem, który miał w środku mleko w proszku, emulgatorów, konserwantów i w ogóle żadnego E. Oczywiście rodzajem E jest również witamina C, ale czy ktoś widział piekarza prawdziwego, który sypie witaminę C do mąki? Ja nigdy nie widziałam. I jeszcze na koniec chciałam pokazać bardzo fajny chleb, który możecie kupić w Organic Farma Zdrowia. To jest chleb, który, tu jest napisane, że w 180 stopniach wrzuca się go na 10 minut do piekarnika i można go jeść wtedy właśnie w takiej formie bardzo chrupiącej, bardzo gorącej i sympatycznej. A jeśli nie mamy na to czasu, to również w takiej formie też jest super jadalny. No dobrze, i na koniec sprawdźmy, jak poradziły sobie ten chleb prawdziwy, no i ten chleb tostowy w naszym zaaranżowanym tutaj żołądku. Chleb prawdziwy, no owszem, jest nasiąknięty wodą, to widać, kapie z niego woda, ale w zasadzie jest cały i nadal jest twardy. A teraz wyciągnę chleb tostowy. Chleb tostowy też jest nasiąknięty wodą, ale jak widać jest jedną wielką mammałygą. O, on się już w zasadzie nam tutaj, proszę bardzo, tutaj mogę dla porównania ten chleb popukać nim w stół, a tu nam się zrobiły takie, o, taka breja wuja Macieja.
No więc proszę Państwa, twarde jedzenie, twarde ciało. Miękkie jedzenie, miękkie ciało. Więc takiego chleba powszedniego Wam życzę.